Witam w ten, no u mnie słoneczny poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień. Nowe wyzwania w biznesie w sieci, w przestrzeni blockchain i kryptowalut. Z tej strony CyberCoach, a to jest kanał Cyberbiznes. I zaczynamy. Co w dzisiejszym odcinku? Czy bańka na Bitcoinie pękła? Potężne spadki na krypto. Dzisiaj z rana robię live, bo po prostu mam <laughs> dzisiaj z rana czas, więc lecimy. Powiemy sobie kilka słów, co się dzieje na rynku. Zrobimy krótką analizę poprzedniej bańki, jakie mieliśmy poziomy cenowe, jeżeli wchodziliście w kryptowaluty w tym roku, no to chciałbym pokrótce powiedzieć, co działo się w 2017. Gdzie przerzucam zyski z krypto? Jeżeli oglądaliście mój urodzinowy live, ponadgodzinny, to mówiłem o tym, że już powoli realizuję zyski i wtedy wyciągnąłem 20%. Myślę, że w najbardziej odpowiednim momencie. Chociaż nikt nie wie, czy ta bańka jeszcze pękła, czy jeszcze będą kolejne wzrosty. Zobaczymy. Na pewno jest teraz gorąco na rynku i zrobiło się zamieszanie. Więc gdzie przerzucam zyski z krypto? Słuchajcie, jest wiele innych, moim zdaniem, dobrych inwestycji. Wczoraj w biznesowej niedzieli z CyberCoachem mówiłem o tym. Więc ja uważam, że zyski, które macie, warto przerzucić w jakieś realne tematy. Na przykład we własny biznes lub po prostu zainwestować w siebie i zdobyć dobry etat, gdzie zarabiacie dobre pieniądze. Więc to są dwie rzeczy. Ja akurat ładuję teraz własny biznes i w tym temacie się mocno obracam. Powiem kilka słów, jak zdobyć pracę w przestrzeni krypto. Słuchajcie, wczoraj miałem krótką rozmowę kwalifikacyjną z pewnym zespołem. Jednak no, nie mam tych umiejętności, które ten zespół potrzebował, ale pracy jest naprawdę dużo i każdy z Was może znaleźć taką robotę, jeżeli odpowiednio się do tego przyłoży. Powiemy też o pseudoanonimowości Bitcoina, ponieważ przesyłając bitcoiny nie jesteś anonimowy, do tego służą inne kryptowaluty. Przejdźmy do analizy rynków. Jestem na serwisie CoinMarketCap. Zobaczmy, jakie potężne spadki. No, Bitcoin już powoli widzę odbija. Jest na poziomie 45 tysięcy dolarów. W przeciągu 24 godzin spadł o 7%. Ethereum też około 7%. Binance prawie o 10%. Cardano 10 w dół, ale cały czas jest powyżej 2 dolarów. Co się dzieje z Dogecoinem? No Dogecoin oscyluje wokół 50 centów, ponieważ jest wspierany przez kogo? Oczywiście przez Elona Muska. Które kryptowaluty zanotowały najwyższy wzrost w przeciągu 24 godzin? Revain, Celo, No i Solana. Ja akurat Solanę posiadam, ponieważ będę brał udział w presale'ach tokenów na tym systemie. Tam się dużo teraz dzieje, są pisane smart kontrakty, deweloperzy są zaangażowani w tą kryptowalutę, więc myślę, że te wzrosty będą się utrzymywały, jeżeli dalej będziemy w bańce kryptowalutowej. Więc Solana powyżej 51 dolców i pnie się w górę. Shiba Inu 30% w dół w przeciągu ostatnich 7 dni. Podobno tokeny Shiba Inu zostały spalone, to jest też ciekawe pojęcie w kryptowalutach, spalone przez Vitalika, czyli twórcę Ethereum. Ok. Dla osób, które nie wiedzą, mamy coś takiego jak Fear and Greed Index, czyli wykres strachu i chciwości na kryptowalutach. Tutaj mamy cztery poziomy, czyli strach, ekstremalny strach, chciwość i ekstremalna chciwość, tak? W tej chwili jesteśmy na poziomie 27 punktów, czyli ludzie odczuwają strach na rynkach, inwestorzy sprzedają, jest troszkę paniki, więc jak widzicie, jesteśmy w tym miejscu w tej chwili. Jeszcze nie jesteśmy w miejscu <laughs> ekstremalnego strachu, więc spokojnie, zobaczymy, co się wydarzy. Jednak trzeba trzymać ręce na pokładzie i albo się upłynnić, przejść częścią kapitału do stablecoinów, albo po prostu być hodlerem i wierzyć, że Bitcoin dalej będzie wzrastał. Przejdźmy do wykresu Bitcoina bardziej dokładnego. Możemy tutaj sobie zmienić na przykład na jednodniowy wykres. No i zobaczcie, jaka to była załamka. Z poziomu 46 tysięcy dolarów spadliśmy nawet do 42. Także były spore spadki. Teraz Bitcoin już odbija do góry. I znowu jesteśmy na poziomie 45 tysięcy dolarów. Co tu mamy? Ok. A tu jest nie ten wykres, co trzeba. Ok, teraz jesteśmy na wykresie Bitcoina. Jeżeli weźmiemy sobie powiedzmy 5 lat wstecz, to ukaże nam się taki wykres na TradingView. I zobaczcie, mieliśmy tutaj <laughs> bańkę na kryptowalutach w 2017 roku, pamiętną. Ta cena tak jakby wzrastała wykładniczo i osiągnęła cenę około 20 tysięcy dolarów. Potem mieliśmy lekki spadek, wzrost, czyli tak zwany double top. No i potem już był zjazd do dołu.
I zjechaliśmy nawet do 3000, do poziomu około 3000 dolarów w 2018 roku. Więc tak naprawdę nie wiemy dokładnie, co wywołuje bańkę, ale w 2017 roku wyglądało to w ten sposób, że inwestorzy stwierdzili, że transakcje na Bitcoinie są już, no sieć jest zapchana, cena zbyt wysoka, więc tą cenę należy spuścić. Pamiętajcie, że to jest bańka spekulacyjna i tutaj najwięcej mają do <laughs> gadania osoby, które wchodziły na początku wypuszczenia Bitcoina, gromadziły duże portfele i sprzedając te bitcoiny są w stanie bardzo szybko spuścić tą cenę. Więc to jest czysta bańka spekulacyjna, ale jeszcze manipulowana przez grube ryby. To jest największy problem. Teraz mamy kolejną bańkę. Jesteśmy teraz na szczytach cenowych. Dochodziliśmy nawet powyżej 60 tysięcy dolarów. No i tak jak widzieliście, wczoraj mieliśmy mocny, mocny spadek, nawet 20% spadki. I zobaczymy, co się w tej chwili wydarzy. Na pewno pamiętajcie, że warto na tych wzrostach realizować zyski na określonych poziomach, wtedy nigdy nie będziecie stratni. I to jest najważniejsze, bo jeżeli mamy ekstremalną chciwość, jesteśmy cały czas chciwi, to nigdy na tym rynku nie zarobimy. Netflix wypuścił bardzo ciekawy serial o pieniądzach. Wyjaśniamy pieniądze, <laughs> więc jeżeli macie chęć na rozrywkę, warto to obejrzeć. I tutaj była taka wzmianka o pewnej bańce spekulacyjnej, w sumie oszustwie. Chodzi o takie księstwo Poirier, wymyślone przez pewnego gościa o nazwisku MacGregor. Był to pirat po prostu i oszust, który wypuścił potem obligacje wymyślonego księstwa Poirier. Ludzie się w to pakowali, mało tego, reklamował tą krainę wymyśloną przez siebie i naganiał do tego, żeby ludzie tam się osiedlali. To jest kraina mlekiem i miodem płynąca. Oczywiście to wszystko było wyssane z palca, ta historia. Ludzie zostali oszukani, ale ta wycena cały czas szła do góry. Więc to było takie oszustwo już dawno, dawno temu wymyślone przez tego pana. Czy Bitcoin jest oszustwem i skamem? Nie do końca. Jednak jakaś wartość jest tam ukryta i rzeczywiście może nie jest namacalna, ale za sukcesem Bitcoina stoi jego potężna sieć, która poparta jest zużyciem energii i dużą liczbą użytkowników tej sieci i komputerów, które wspierają tę sieć.
Tak, czyli to jest ten gościu McGregor, nawet widzę tutaj, mamy artykuł na ten temat, jak został tutaj biedny człowiek w Anglii wykiwany przez tego gościa. Inną bańką była bańka tulipanowa. Tutaj są przedstawione te wykresy tych baniek. Bańka tulipanowa według tego wykresu trwała 3 lata w Holandii. Polegało to na tym, że <laughs> powstała pewna choroba w Holandii odnośnie kwiatów i one były pewne zniekształcone, tak? Były te kielichy tych tulipanów były zniekształcone. No i każdy chciał kupować kwiaty, cebulki tych tulipanów, które były w dobrym stanie i zapewniały, powiedzmy, ten pełny kwiatostan. No i powstawały weksle na te tulipany. Ludzie tym zaczęli handlować i ceny szły mocno, mocno do góry. Tu mamy wykres tej bańki. Według tego artykułu w pewnym momencie te weksle przestały być sprzedawane, no i bańka po prostu pękła, a ludzie, którzy zadłużali się, tak, brali kredyty, żeby kupić te weksle i potem drożej odsprzedać, po prostu no popłynęli, popłynęli i zostali z niczym. Tutaj może być podobnie w tej bańce kryptowalut, więc wystrzegajcie się tego i po prostu inwestujcie pieniądze, które możecie stracić, maksymalnie 10% swoich oszczędności. Nie jestem doradcą inwestycyjnym. Jak mówię, widzicie, to jest ryzykowne aktywo, jednak na pewno też może być trampolina do większych zysków. Ale te bańki w historii ludzkości się powtarzają. Mamy tutaj bańkę tulipanową i kilka innych, <laughs> które się powtarzają. W tej chwili jesteśmy na bańce kryptowalut. Co tam Elon Musk? Elon Musk stwierdził, że Bitcoin jest scentralizowany i to jest racja. Ja mówiłem to ostatnio w filmie o wadach Bitcoina. Rzeczywiście większość kopalń jest zlokalizowanych w Chinach. No i to jest spory, spory problem, więc Elon Musk staje się przeciwnikiem Bitcoina, aczkolwiek zapewnił, że Tesla nie sprzedała swoich rezerw tej kryptowaluty. Przejdźmy do DEX-ów. Tutaj spójrzmy na najczęściej handlowane kryptowaluty. Dalej króluje Shiba, potem jest Kishu, a także handlowany jest Elon. Jednak te kryptowaluty Zaliczyły również spadki. <laughs> Mamy jeszcze innego shitcoina Cyber Inu, także jeszcze tutaj trwa hype na psy. Zobaczcie, taki shitcoin, jeżeli ktoś dobrze trafił, to potrafił wzrosnąć w przeciągu ostatnich 24 godzin o 3000%. <clears throat> Także ludzie na tym zarabiają, a to się wiąże z potężnym, potężnym ryzykiem. To jest oprogramowanie DEXTools. Możemy tutaj sobie zakupić wersję Pro i wtedy możemy na przykład dostawać powiadomienia na e-maila albo na Telegramie o wzroście ceny. Problem jest na giełdach zdecentralizowanych jest taki, że nie możecie sobie tutaj ustawiać poziomów wyjścia, automatycznych poziomów wyjścia, stop lossów. Chyba że napiszecie odpowiedniego bota, no ale niestety na tą chwilę nie możecie tego robić. Z tym, że jak widzicie, te zyski mogą być tutaj największe, jeżeli odpowiednio tym tutaj gramy. Drugim ciekawym projektem odnośnie giełd zdecentralizowanych jest projekt KEK. I wczoraj miałem okazję rozmawiać tutaj z osobami z tego projektu na temat pracy, jednak nie posiadam tych umiejętności, które one potrzebują, ale chciałem porozmawiać o tym, że w przestrzeni blockchain i kryptowalut mamy naprawdę sporo do zrobienia i można dostać pracę jako deweloper albo osoba, która po prostu działa w świecie blockchain i kryptowalut i po prostu tym się zajmuje. Akurat projekt ma sporo do zrobienia w drugim kwartale. Z tego co widziałem, to aplikacja jeszcze nie jest dokończona. Tutaj ma być więcej par krypto monitorowanych przez tę aplikację i zobaczmy, jak wygląda już sama aplikacja. Jest podobna do aplikacji DEXTools, ale tak jak mówię, ma jeszcze moim zdaniem sporo do dopracowania. Jednak jak widzicie, jest tutaj możliwość monitoringu większej liczby giełd zdecentralizowanych, na przykład PancakeSwap, QuickSwap z sieci Polygon Matic, więc pracują nad tym. No to może być ciekawe narzędzie i alternatywa dla DEXTools. I teraz odnosząc się do tego, jakie umiejętności są potrzebne, żeby dostać pracę w przestrzeni blockchain, bardziej w tej części technicznej, bo są też stanowiska nietechniczne, jak na przykład marketingowiec, tak? Powiedzmy osoba do zarządzania social mediami i tak dalej, więc jest sporo tutaj stanowisk, które możecie objąć. A jeżeli chcecie pracować w samej części technicznej, no to na pewno trzeba poznać dokumentację Web3, czyli tutaj w jaki sposób budować programy, które będą wchodzić w interakcję z siecią blockchain Ethereum, nie? I wyciągać odpowiednie dane, bądź udostępniać smart kontrakty i wiele więcej. Ja tutaj miałem doświadczenie, no kilka tam zrobiłem swoje hobbystyczne projekty na web3.py, jest to biblioteka języka Python, gdzie możecie wchodzić właśnie w interakcję z blockchainem Ethereum. Jest też wersja dla JavaScriptu, więc to jest podstawa, żeby znać dokumentację Web3 i płynnie się w tym poruszać. Jest pierwsza rzecz. A jeżeli chcecie być takim w pełni deweloperem Ethereum, no to musicie poznać jeszcze język Solidity. Właśnie w tym języku, no jest podobny do JavaScriptu, Pythona i tak dalej. Już tu napisali. Tutaj musimy predefiniować typy po to, żeby tak jakby zarządzać pamięcią. To jest ważne, ile twój program będzie zajmował pamięci w przestrzeni blockchain. Jest taka gierka Crypto Zombies i tam możecie grać i uczyć się tego języka. No jeżeli chcecie wejść i pisać smart kontrakty, to myślę, że jest spoko. Z tym, że w ekosystemie Solana widziałem, że już można pisać na przykład w C smart kontrakty, więc uczyć się nowego języka Solidity, żeby tylko i wyłącznie wejść w Ethereum, no musicie podjąć decyzję. Kolejnym językiem jest TypeScript. To jest podtyp JavaScript i też jest wykorzystywany w aplikacjach dApps, czyli zdecentralizowanych aplikacji. No i jeszcze Node.js. Jest tutaj, to jest framework JavaScriptowy przeznaczony do skalowania i budowy aplikacji sieciowych. Dobra, i teraz pytanie, czy Bitcoin jest anonimowy? Nie jest anonimowy, jest jaki? Pseudoanonimowy. Co to znaczy? Jeżeli macie portfel Bitcoina i wysyłacie albo otrzymujecie jakieś bitcoiny, no to działacie, można powiedzieć, pod pewnym adresem portfela i to jest traktowane jako pseudonim w tej sieci, nie? Jeżeli spojrzymy sobie na Blockchain Explorer, to zobaczcie, tutaj mamy listę transakcji, no i to jest wasz adres portfela. I to już zostaje w publicznym blockchainie ta transakcja, no i będziemy mogli ją tam sprawdzić, prawda? Czyli wy, jako użytkownicy tej sieci, zostawiacie pewien podpis publiczny w tej sieci. Oczywiście nie jest on podpisany waszym imieniem, nazwiskiem, jednak jest to jakiś tam ślad w sieci. Więc w white paperze, czyli dokumentacji Bitcoina, Satoshi Nakamoto napisał, że jeżeli chcecie być w pełni anonimowi w tej sieci, to jednak zaleca przesyłanie bitcoinów za każdym razem z innego adresu, z nowego adresu, nie? Więc wtedy jest mniejsza szansa, że zostaniecie wyśledzeni. A w tym momencie, jeżeli handlujecie bitcoinem, no to musicie się liczyć, że przy tej technologii no, jesteście w stanie być wyśledzeni na przykład po adresie IP, jeżeli będzie taka potrzeba. Jeżeli popatrzymy sobie na transakcje wykonywane na Bitcoinie, no to 99% transakcji są przeprowadzane przez giełdy, tak? Czyli to jest narzędzie przeznaczone do handlu, a nie do codziennych transakcji w codziennym życiu. No i poniżej 1% to są jakieś tam kryminalne sprawy, więc też takie rzeczy się dzieją, jakieś tam pranie pieniędzy. No i 4% jest tradowane na zdecentralizowanych giełdach. Że Bitcoin nie jest anonimowy, musicie o tym wiedzieć. Jeżeli myśleliście, że Bitcoin rozwiązuje problem anonimowości, to nie. Niektórzy mówią, że sam Bitcoin jest stworzony przez CIA, żeby mieć jeszcze większą wiedzę o niektórych użytkownikach. Dobra, jeżeli chcielibyście być całkowicie anonimowi w przestrzeni blockchain, no są kryptowaluty do tego przeznaczone, na przykład Monero. Na Monero i kryptowaluty anonimowe był duży hype w 2017 roku. Tam był chyba Zcash, Monero. W tej chwili już ludzie mają to daleko w dupie. Po prostu chcą <laughs> zarobić na tej bańce kryptowalut i nie dbają o swoją prywatność. A tak naprawdę w założeniu kryptowaluty były stworzone po to, żeby być właśnie anonimowym w sieci, żeby być niezależnym od zewnętrznych instytucji jak banków, giełd i tak dalej. Poszło to w złą stronę, no i teraz już nikt nie mówi o prywatności i tak dalej. Także podsumowując, czy bańka na Bitcoinie pękła? Moim zdaniem jeszcze nie, aczkolwiek trzeba pilnować wykresu, ustawić stop lossy, ustalić swoje poziomy wyjścia, nie być zbytnio chciwym i wtedy nie będziemy musieli się zbytnio przejmować. Gdzie przerzucić zyski z krypto? Tak jak mówiłem, wydaje mi się, że najlepszą opcją, nad którą macie największą kontrolę, jest własny biznes, więc to można inwestować. <laughs> Lub dobry etat, tak? Bitcoin nie jest anonimowy, nie jesteście anonimowi w tej sieci, możecie być wyśledzeni, jeżeli chcecie. No i duże perspektywy pracy w przestrzeni kryptowalut. Jeżeli macie pytania na czacie, to zadawajcie, zostawcie łapkę w górę koniecznie, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. A ja mówię, jestem cybercoach i mówię o biznesie w sieci, o kryptowalutach, blockchainie i programowaniu. Więc sporo tematów na moim kanale znajdziecie.
Chyba nie ma pytań, więc powoli będę kończył i zobaczymy, co będzie się działo na rynkach. Jutro na pewno się pojawię znów na moim kanale i sprawdzimy, jak cena reaguje. Jeszcze ostatnie spojrzenie na rynek. No w tej chwili widać, że Bitcoin troszkę odbija. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie będzie... No widać ten potężny spadek, widać. Jednodniówka albo na 7 dni to będzie lepiej widać. Może nie, jeden miesiąc, 3 miesiące. No nie, teraz widać. <laughs> Spada. Zobaczymy. Także do usłyszenia.